Kobieta, która ogłosiła koniec komunizmu, właśnie ogłosiła koniec cierpliwości do prezydenta Nawrockiego. Joanna Szczepkowska oskarża głowę państwa o tchórzostwo i brak charakteru za ostentacyjne zignorowanie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dlaczego głos ikony polskiego aktorstwa wstrząsnął opinią publiczną bardziej niż rekordowe miliony na koncie fundacji i co to mówi o kondycji polskiej demokracji w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku? Joanna Szczepkowska od dekad pozostaje jedną z najbardziej wyrazistych postaci polskiej sceny artystycznej i obywatelskiej, a jej najnowszy wpis na Facebooku wywołał prawdziwe trzęsienie ziemi w warszawskich kuluarach władzy. Aktorka od lat hołduje zasadzie, że artysta ma obowiązek reagować na rzeczywistość i tym razem nie użyła żadnych dyplomatycznych półśrodków, by uderzyć w Karola Nawrockiego. trzydziesty czwarty finał WOŚP pod hasłem Zdrowe brzuszki naszych dzieci zgromadził miliony rodaków wokół idei wsparcia diagnostyki układu pokarmowego u najmłodszych pacjentów i stał się tradycyjnie świętem narodowej solidarności. Podczas gdy czerwone serduszka zalały ulice polskich miast, a także sztaby w Londynie, Nowym Jorku czy Berlinie, prezydent Nawrocki zachował wymowne milczenie, które Szczepkowska uznała za absolutnie kompromitujące dla urzędu, który reprezentuje. Szczepkowska rozpoczęła swój wywód od mocnego uderzenia, stwierdzając, że pierwszy raz natomiast ktoś, kto zasiada na stanowisku prezydenta Polski, nie wziął udziału, nie przykleił serca, nie dał znaku pomocy. Te słowa trafiają w sam splot słoneczny obecnej administracji, ponieważ dotykają fundamentu roli głowy państwa jako symbolu jedności narodu. Aktorka poszła jednak znacznie dalej w swojej brutalnej diagnozie charakteru Karola Nawrockiego, pisząc wprost, że to pasuje idealnie do charakteru, a raczej braku charakteru faceta, który się boi nawet stanąć w obronie honoru armii. To bolesne nawiązanie do wcześniejszych kontrowersji wokół prezydenta stawia go w rzędzie polityków, którzy zdaniem Szczepkowskiej uciekają przed odpowiedzialnością i stronią od jasnych deklaracji tam, gdzie wymagają tego obywatele. W polskiej rzeczywistości medialnej WOŚP to instytucja, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku wyposażyła setki szpitali w tysiące urządzeń medycznych, ratując życie milionom pacjentów. Dla większości Polaków czerwone serduszko to nietykalna świętość i dowód na to, że potrafimy być wspólnotą ponad podziałami. Ignorowanie tej energii przez Belweder zostało przez aktorkę ocenione jako akt poddańczy i tchórzliwy, który stawia Polskę w rzędzie krajów o gorszych standardach moralnych. Szczepkowska w swoim emocjonalnym apelu podkreśliła, że prezydent wszystkich Polaków. Ja już się nie będę hamować. Ten człowiek reprezentując kompromituje nasz kraj i stawia nas w rzędzie gorszych, tchórzliwych poddańczych. To bezlitosne podsumowanie prezydentury Nawrockiego w kontekście akcji charytatywnej wywołało w sieci lawinę skrajnych emocji od entuzjazmu po oskarżenia o upolitycznianie szlachetnej zbiórki.
Jako insiderzy obserwujący polskie społeczeństwo widzimy, że wypowiedź Szczepkowskiej to coś więcej niż tylko gniew znanej aktorki. To manifestacja głębokiego pęknięcia między obywatelskim ruchem pomocy a władzą, która zdaje się nie rozumieć, że pewne symbole w Polsce są silniejsze niż polityczne interesy. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, kiedy świat zmaga się z nawałnicą kryzysów, potrzeba prawdy i oddzierania języka z półcieni, o której pisze aktorka, staje się dla wielu Polaków priorytetem. Słabość charakteru i brak odwagi cywilnej zarzucane prezydentowi przez ikonę wolności z osiemdziesiątego dziewiątego roku to bolesna etykieta, której Karol Nawrocki może nie zmyć do końca swojej kadencji. Ignorowanie WOŚP w kraju, gdzie sprzęt z serduszkiem stoi na każdym oddziale noworodkowym, jest przez wielu postrzegane jako ucieczka od rzeczywistości, której żyją zwykli obywatele. Głos Szczepkowskiej stał się katalizatorem dla tysięcy ludzi, którzy poczuli się dotknięci biernością prezydenta w dniu finału. Zbiórka na zdrowe brzuszki dzieci bije kolejne rekordy finansowe, pokazując realną moc sprawczą Polaków, podczas gdy najwyższy urzędnik w państwie zdaje się być zakładnikiem własnych uprzedzeń. Czy taka ostra krytyka ze strony uwielbianej artystki wpłynie na postrzeganie Karola Nawrockiego jako prezydenta wszystkich Polaków, czy może jeszcze bardziej pogłębi rów, który dzieli nasze społeczeństwo? Jedno jest pewne, w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku polski show biznes i polityka znów zderzyły się w sposób, który nie pozwala nikomu pozostać obojętnym, a każde słowo o braku odwagi wybrzmiewa w mediach społecznościowych z siłą, której nie da się już zatrzymać. A państwa zdaniem, czy prezydent Nawrocki ma prawo ignorować najważniejszą akcję społeczną w kraju ze względu na własne poglądy, czy może Joanna Szczepkowska ma rację, nazywając to brakiem charakteru i kompromitacją urzędu? Jeśli ta analiza bezkompromisowego starcia ikony aktorstwa z prezydentem była dla Ciebie interesująca, to koniecznie polub ten film, udostępnij go dalej i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej merytorycznej analizy z serca polskiej rzeczywistości społecznej, ponieważ u nas dowiesz się o wszystkim z perspektywy prawdziwego insidera, więc dołącz do naszej społeczności już teraz i bądź na bieżąco z każdą zmianą na szczytach warszawskiej Bohemi.